Anulowanie tej gry było szokiem dla pracowników, czyli wynika z tego, że oni nie wiedzieli, że ta gra zostanie skasowana, a ich studio zamknięte. Niedawno mówiłem Wam o tym, że E A anulowało grę o Czarnej Panterze i zamknęło studio Cliffhanger. No i teraz e, wyciekły grafiki koncepcyjne, które wyglądają w porzo, ale to tylko i wyłącznie grafiki koncepcyjne, bo z tego artykułu wynika, że gra była na bardzo, bardzo, bardzo wczesnym um, stadium rozwoju, także te grafiki koncepcyjne, no to były po prostu grafiki koncepcyjne, nie miały żadnego odzwierciedlenia w grze. Sytuacja jest o tyle zaskakująca, że Cliffhanger Studios miało ostatnio aktywnie powiększać swój zespół. W ostatnim roku praktycznie podwoili swój zespół, biorąc pod uwagę to, że chcieli po prostu ruszyć nad produkcją gry. Mimo tych pozytywnych sygnałów wewnątrz E A panowało wyraźne uczucie frustracji dotyczące rozwoju projektu. Główne powody, które miały skłonić kierownictwo E A do anulowania gry, ujawniają źródła Schreiera zbliżone do procesu produkcji. Generalnie chodzi o to, że gra nie ruszyła przez kilka lat do przodu, byli ciągle na wczesnym etapie prac, planowania i tak dalej. No i być może dlatego E A stwierdziło, ej dobra, kupiliśmy to studio, e, zrobiliśmy tą franczyzę, zapłaciliśmy za nią grube miliony, a oni przez trzy lata nic nie zrobili. Zamykamy ich, no ale być może komuś innemu przerzucą, a, przerzucą ten tytuł. Kto wie, zobaczymy. Według wspomnianych źródeł kierownictwo E A było sfrustrowane, że produkcja wciąż nie wyszła z fazy preprodukcji, mimo że prace trwały już prawie cztery lata. Także, no kurde, mam nadzieję, że komuś to przerzucą.